Halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym moim kanale z gry Brawl Stars i moi drodzy, dzisiaj będziemy sobie otwierać skrzyneczki. Tak, mamy tutaj przygotowane czterdzieści małych boksów, trzy big boxy oraz będziemy otwierać również jednego mega boxa. Tak, zacznijmy może, moi drodzy, od tych małych. Jeżeli jeszcze nie zostawiliście łapeczki w górę, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subiczka z dzwoneczkiem. I tak, do pierwszego małego boksa zdobyliśmy sześć punktów do Shelly, sześć do Gina, trzydzieści monetek i dwa tikety. Lecimy, moi drodzy, dalej z kolejną, więc mamy tutaj tak, siedemnaście monet, sześć punktów do Bo i osiem do Jessie. Lecimy z kolejnymi, może przy tych małych nie będę aż tak bardzo mówił. Pamka, El Primo, ok, spoczko, nie jest źle, monety, Colt, Rico i mam nadzieję, moi drodzy, że chociaż dzisiaj dropniemy Mortisa, bo jeszcze jednego mityka mi brakuje. A, zobaczmy sobie, moi drodzy, od razu sobie, jakie mamy procenty szans. Nie chcę Supercell I D, co? Nie chcę Supercell I D, no. No kurde. Czy oni rozumieją, co, co to znaczy, że nie chcę na razie? Ale później oczywiście się połączę i szanse na mityka mamy dwa tysiące sześćset czterdzieści procent. Oczywiście zero przecinek dwa tysiące sześćset czterdzieści procent. Na legendy mamy no po, o połowę mniej, czyli mamy zero przecinek tysiąc sto siedemnaście procent szans. Więc no, nie jest jakoś za dużo, nie jest za mało. Lecimy jeszcze, mamy trzydzieści pięć małych boksików, Poco, Tick i tyle. Mam nadzieję, że trochę też biletów sobie pofarmimy. Colt, Brock oraz monetki, dobra. Monety, Jessie, Nita. Trochę przyspieszę tutaj otwieranie. osiem bit i Piperka. Ej, coś czuję, że wyleci. Coś czuję, że wyleci dzisiaj coś. Mam takie przeczucie, bo sporo tych punktów leci. O, osiem gemów. Ej, całkiem sporo gemów poleciało. Więc może się uda jeszcze mega, na Megaboxa zebrać gemy. Chyba on jest w sklepie, jak się nie mylę. Bilecik na wydarzenie. Dobra, na razie leci całkiem, powiem szczerze, średni lód. Średni lucik ze skrzynek, czyli no... Znaczy, czego bym tu mógł się spodziewać po tych małych skrzynkach, no. Jedynie Mortisa, który może mi wypaść, ale to dopiero początek. Dopiero dwadzieścia boksów, więc nie jest źle. Mamy na razie tysiąc dwieście czterdzieści monet. Trochę punktów już zdobyliśmy do różnych brawlerów. Dynamike, Carl oraz bilecik. Ej, trochę mało biletów leci. Zdobyliśmy na razie cztery bilety, bo miałem zero. osiem bit oraz piętnaście do Jessie. dwadzieścia pięć punktów, no to nie jest źle.
Jessie i Jean, dobra. Niech będzie. Lecimy dalej. Bo oraz e, Boże, Poco. Poco oraz Bo wyleciał. Tutaj mamy Dynamike oraz osiem bit, czyli ośmiobitowiec. Tutaj mamy kolejne Nita oraz Penny. Penny. No cóż, z tymi postaciami niedużo gram, chociaż zaraz mam siedem tysięcy pucharków, więc nie jest źle. Nita oraz Piperka i jeden bilecik na wydarzenie. No, nie jest tutaj zbytnio tak fajnie, jakbym się mógł spodziewać. Po jednym bileciku leci, więc jest tragicznie. Dwa bileciki. Jest rekordzik dzisiejszego odcinka. Dwa bilety mi wyleciałem. Może z Big Boxa coś lepszego wyleci. osiemnaście monet, Colt oraz Jessie. Jeszcze dziesięć małych boxów, moi drodzy, będzie. pięć gemów, świetnie. Mamy dwadzieścia sześć gemów. O, i dwa bileciki, jeszcze jedne. Okej. Lecimy dalej. I kolejny bilecik. Dobra, lecą teraz bilety cały czas. Dobra, nie ma bonusu jeszcze. Dobra, teraz też nie ma bonusu. Jest bonusik. Trzy gemy. O Boże, nie pisać mi na grupie starej, klasowej. Nie, dobra, nieważne. Lecimy dalej. Bonusiku nie ma. Daryl, Dynamike. Co my tu jeszcze mamy? Mamy Shelly, Rico oraz trzy gemiki. dwadzieścia, nie, trzydzieści dwa gemy już, więc nie jest źle. trzydzieści dwa gemiki. I dwadzieścia pięć do Bo. O kurde, ej, całkiem sporo do Bo. Do Bo akurat zawsze chciałem mieć więcej punktów. Dobra. Więc otworzyliśmy wszystkie małe boksy, które miałem. No, tysiąc sześćset czterdzieści, e, siedemdziesiąt cztery monety są, trzydzieści dwa gemy na razie, więc nie jest źle. Otwórzmy sobie teraz trzy big boxy i co my tu mamy? Mamy tutaj Rico, Poco oraz Penny i dwa bileciki, więc tu jest tragedia w tym boksie. Lecimy z kolejnym boksem i co my tu mamy? Mamy tutaj osiemdziesiąt dwie monety, dziesięć punktów do Jessie, dwanaście do Bo oraz szesnaście do El Primo i jeden bilecik. Więc dzisiaj troszeczkę słaby lucik. Dzisiaj troszeczkę słaby lucik. Ostatniej big box. Dwa. I czy coś będzie? Nie będzie nic. Do Franka dwadzieścia osiem. I jeden bilecik. Ej, to tragedia. Myślałem, że coś będzie, jak dwa wyskoczyły. Bo zazwyczaj dwa wyskakiwały. Dobra, mamy za to jeszcze e, oś, e, tysiąc pięćset gwiezdnych żetonów, więc sobie otworzymy jeszcze jednego megaboxika. Proszę bardzo, megaboxik leci. I co my tu będziemy mieli? Jest pięć. Aj, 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 coś czuję, że nic nie będzie. piętnaście do Nity, dwadzieścia do Broka, dwadzieścia do Jessie, dwadzieścia trzy do Pam oraz czterdzieści sześć do Barleya. Chociaż rzadko tą postacią gram, ale czterdzieści sześć do Barleya, dwa bonusy, dwa bileciki i token doubler, który nie wiem, po co mi się przyda na razie. Oczywiście do podwajania, wiem, że do podwajania i T P. No ale cóż, dobra. E, możemy, moi drodzy, jeszcze sobie zagrać z grę jakąś, to znaczy z grę, jedną grę sobie możemy zagrać. O Jezu, nie wyprób-, czemu ja wypróbowałem Karla? Ej, to jest dziwne, no. Po co ja mam Karla próbować, kiedy... To znaczy testować Karla, kiedy ja go już mam. Dobra, zagramy jedną grę Karlem, bo coś wczoraj mi dobrze siadało. Siadało gry tym, tą postacią, więc sobie nią polecimy. Przenosimy się już do pierwszej gry Brawl Stars. Okej. E, tutaj mamy, moi drodzy, już jak widzimy pierwszy, pierwszą skrzyneczkę z Power Cubesem, więc sobie weźmiemy ją. Tutaj zaraz będzie kolejna. Tam widzimy u góry, bo jest. I tu jeszcze jedna jest, tylko jestem ciekawy, czy... Oj, trafił mnie. No trafił mnie dziad, no cóż mogę zrobić. Tutaj chyba nikogo nie ma, jak się nie mylę. Dokładnie. Więc tu mogę tą skrzynkę szybciutko zniszczyć. Dobra, lecimy sobie z kolejnym. Z kolejną tutaj kruczek jest. Ajajajajajaj, nie, nie, zostaw mnie. Zostawcie mnie, ej. Dobra, bicie się tam, bicie się tam, bicie się tam. Dobra, zbejtowałem jedną minkę. Tutaj mamy spa-, e, Boże, Star Power chciałem powiedzieć. Nie, Power Cubesa mamy tutaj. Okej, tutaj jest k-, jakiś kolega, czy nie? Ej, jeszcze nikogo, nikomu nie zadałem damage'a. Nie. Nie, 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 dobra. To oni mi cały czas zadają damage jakiś. O, pierwszy damage zadałem w tej rundzie. Szóste miejsce na razie, więc tragedia. Tragedia. Tutaj, bo zabił kogoś. Uj, oj, oj, dostałem. Dostałem z minki, ale tu chyba jest jeszcze gdzieś jedna minka. Czy nie? Powinna tu gdzieś być. No dajcie, daj mi się trafić. Dobra, dwa razy dał się trafić. I zostaw mnie, Karl. Dobra, czekam, aby naładować właśnie mojego ulta. O Jezus Maria, co on robi? To hop robi. Ej, dajcie mi się trafić raz. Byłoby bardzo miło. Bym miał bardzo duże szanse wtedy.
Nie! Ej, mnie walnęła mina, nie, jego nie. O nie, dobra. Jedną grę sobie zagraliśmy, plus osiem pucharków, drugie miejsce nie jest źle. dwadzieścia osiem, cztery, pięćdziesiąt sześć. O, okej. Czy będzie jeszcze jedna skrzyneczka? Nie będzie jeszcze jednej skrzyneczki. Witam oczywiście moich, moi drodzy nowych klubowiczów, którzy tutaj są w naszym klanie. Czempioniki, lecimy po pięćset tysięcy. Więc serdecznie zapraszam, kodzik macie na ekranie teraz. Jeżeli będziecie chcieli dołączyć, zapraszam serdecznie. A ja, moi drodzy, się z wami żegnam. Dzięki, że oglądaliście ten filmik. Więc co, na razie i do zobaczenia. Cześć!